Hejka, vlogmas dzień czternasty. Tak, dobrze <laughs> zapamiętałam, czternasty. Dzisiaj mamy poniedziałek, czyli dzisiaj byłam w szkole. Jest w pół do drugiej. Ja skończyłam lekcję dzisiaj bardzo wcześnie, bo za dziesięć pierwsza. Mieliśmy dzwonki konferencyjne, czyli nasze przerwy były dzisiaj skrócone. E, oprócz tego byłam w kinie z klasą, także właściwie miałam dzisiaj tylko dwie lekcje i po tych dwóch lekcjach poszliśmy do kina. Byliśmy na Macbecie, szczerze wam powiem, przespałam pół filmu i mówię tutaj całkiem serio. Nie wiem, czy to dlatego, że jestem tak wykończona i cały czas chce mi się spać, czy po prostu film nie przypadł mi do gustu, obstawiam, że jedno i drugie. Oprócz tego teraz przyszłam do domu, tak jak mówię, dzisiaj mam w planach iść na sushi. Tak jak mówiłam wam w jednym z ostatnich vlogów, że miałam taką ochotę iść na sushi, Ania ze mną nie chciała iść, to teraz nagle zebrałam e, grupkę osób, która ze mną pójdzie na sushi. Także bardzo się cieszę, bo dawno sushi nie jadłam i uwielbiam sushi. Naprawdę, jeśli nie kosztowaliście nigdy, boicie się, twierdzicie, że nie będzie wam smakować, to od razu wam mówię, że na pewno nie. Ja nie lubię ryb, nie jestem fanką ryb, a sushi to jest jedyna rzecz, jaką jestem w stanie zjeść właśnie jeśli chodzi o ryby. Chociaż ostatnio przekonałam się też do łososia i do sardynek, także jest coraz lepiej. E, dobra, więc chciałam wam w ogóle pokazać, byłam u mojej mamy w pracy odebrać kilka paczek, które do mnie przyszło. E, dwie. I powiem wam, że jestem w szoku, w ogóle się nie spodziewałam, że takie paczki przyjdą, także pokażę wam może. Zaczynając od tej wielkiej paczki, jest ona wyższa niż łóżko u nas w pokoju. Jest bardzo duża, jest to paczka z Coca-Coli. Powiem wam szczerze, że naprawdę nie wiem, z jakiej to okazji, ale bardzo dziękuję Coli za te prezenty. W ogóle zaraz wam może pokażę większość, co tutaj przyszło. Kolejny worek do kolekcji Podaruj Radość, już jeden taki mam. I tutaj wam pokażę, co jest w środku. Przyszło kilka takich butelek, takich fajnych, limitowanych, szklanych. Tutaj pudełko Podaruj Radość. Jeśli chodzi o zawartość, jest tutaj mnóstwo takich dodatków świątecznych, wiecie, można sobie tak przekładać do twarzy. Mamy czapkę, mamy brodę z tego co widzę. O, jest buteleczka coli, ciężarówka coli, także tutaj są takie rekwizyty, które na święta na pewno do jakichś fajnych zdjęć się przydadzą. Tu mamy kopertę i w kopercie kryje się, um, kryją się takie literki, z których możemy ułożyć napis Podaruj Radość. Szkoda, że nie dostałam tego wcześniej, miałabym fajne tło właśnie co do tego filmiku. Mogłabym sobie zawiesić, bo do tego tutaj mamy sznureczek i mamy klamerki. I tak fajnie możemy zrobić napis hashtag podaruj radość. Prezent, którego kompletnie się nie spodziewałam. Wow, chciałam bardzo podziękować Coli za ten prezent, bo naprawdę cała paczka jest niespodzianką, ale to, co tutaj jest, to jest w ogóle dla mnie szok. Jest śliczny i w ogóle zawsze chciałam mieć Instaxa. Jakoś tak, zawsze było mi szkoda sobie go kupić. Druga paczka, jaką otrzymałam, to z mojego ulubionego sklepu. Pewnie możecie się domyślać z jakiego. Mała podpowiedź. Specjalnie dla Ciebie z życzeniami świątecznymi. Ojejku, dziękuję bardzo. Co my tu mamy? Zobaczcie. Kolorowanka, ale jaja. Kolorowanka z tymi wszystkimi ich słynnymi Obrazkami. O, tutaj mamy Stany. Bardzo kreatywne. A tu mamy kredki. No, to teraz nawet się nie muszę martwić, że nie będę miała czym tego pokolorować. Teraz jeszcze chciałam wyjaśnić jedną kwestię, uprzedzając pytania, dlaczego nie było vlogmas z soboty i z niedzieli, a przecież zapowiadałam wcześniej, że vlogi z tych dni się pojawią. Co do soboty, nagrałam vloga, ale snapowego. Postanowiłam dla wszystkich osób, które nie mają snapa i zawsze narzekają pod moimi postami, że wszystko jest na snapie i że nie mają co oglądać, postanowiłam zrzucić całe My Story i chciałam wrzucić je na YouTube'a, ale że we wcześniejszym, piątkowym, pojawiło się kilka snapów. Już widziałam u niektórych takie oburzenie, że robię to samo, daję tu i tu. Mimo tego, że Snapchat to tak naprawdę jedna czwarta moich widzów, jedna trzecia, to i tak no, są to osoby, które po prostu przemówiły, że nie chcą e, oglądać dwa razy tego samego, tak jakby po prostu nie mogły pominąć tego filmu, no tylko stwierdziły, że jest to bez sensu, także nie chcę robić tutaj niepotrzebnych dram i po prostu daruję sobie wrzucenie tego filmiku. Chciałam to zrobić dla osób, które tego snapa nie mają, które rzeczywiście piszą zawsze, że nie wiedzą, co się dzieje na snapie. Chciałam zrobić taki snapowy vlog, żeby wszyscy, którzy nie wiedzą, dowiedzieli się, jak wygląda u mnie Snapchat, jak wygląda moje My Story, co się u mnie na snapie dzieje. Może to zachęciłoby ich do założenia snapa, bo wiem, że dużo z was nie ma. No ale trudno, ja nie będę potem nie słuchała i czytała niepotrzebnych komentarzy. Także no, z tego dnia vlog się nie pojawił, natomiast z niedzieli nie nagrywałam nic, dlatego że to był dzień, kiedy wracaliśmy z Zakopanego. Ja już potem, jak przyjechałam do domu, zaczęłam się zajmować szkołą i takimi rzeczami i w sumie naprawdę nic się nie działo, więc vlog byłby bezsensowny. Postanowiłam zrobić sobie po prostu tego dnia przerwę. Słucham przepięknego albumu. Pokażę wam może moje ulubione albumy. Tylko ściszę, żeby nie było. E, więc tak, na pewno Justin oczywiście. Teraz świąteczna płyta też dosyć często słucham, no i nowa One Direction i Selenka, ale deluxe, bo tutaj jest zwykła, ale ta ma więcej piosenek. E, no i to są moje trzy, cztery ulubione albumy na ten czas. Przeglądam sobie Zalando. Poszukuję jakichś ubrań. I Pamiętniki Wampirów. Powracam do pierwszego sezonu. Powiem wam szczerze, że oglądałam. Skończyłam chyba na czwartym sezonie. No i już teraz mało co z tego serialu pamiętam, dlatego zaczynam od początku. Trochę szkoda, bo tyle sezonów teraz przede mną, a chciałabym wiedzieć, co jest dalej. No ale trudno. Tutaj piękna Selena. Jest już w pół do czwartej. Po czwartej będę się zbierać, ale najpierw czekam na czwartą, bo o czwartej rusza sprzedaż biletów na Justina do Barcelony. Jesteśmy na sushi z Laurą Cieluch i z Anią Liguzińską. Zamawiamy, ja sobie już pozaznaczałam, które bierzemy, bo się zaraz pomylę. I co byś, Laura, chciała pokazać, powiedzieć moim widzom?
Fajny telefon.
<laughs> Zaraz wam coś ważnego powiem, ale najpierw zamówimy nasze sushi. Laura ma iPhone'a numer siedem, iPhone siedem. Laura ma ładne paznokcie, zobaczcie, jakie ma ładne paznokcie.
Tak, dziękuję bardzo.
Piękne. No i jej iPhone numer siedem.
No, iPhone siedem. Wy takiego nie macie. Uhu.
Nagrywamy sobie snapy. Co byście chciały przekazać jeszcze dzisiaj?
Że bardzo lubię sushi.
Ja też. W ogóle spóźniłam się pół godziny, bo e, słuchajcie, o szesnastej miałam wyjść z domu, planowanie. E, tak dwadzieścia po miałam autobus, ale o szesnastej ruszyła sprzedaż biletów na Justina do Barcelony. E, no i troszeczkę mi zeszło, zanim moja transakcja przeszła, bo wszystko się ładowało za długo. Cały czas było, że proszę czekać dziesięć minut, proszę czekać piętnaście minut, no ale w końcu przeszło. Kupiłam bilety, jadę do Barcelony, także mega się jaram. Kolejny koncert Justina.
Jakie masz bilety?
Golden. Znaczy oni nie mają Golden, oni mają Golden z płytą razem. Potem moja, moja mama w końcu jechała do mnie do szkoły na zebranie, więc stwierdziła, że mnie zabierze, bo to po drodze. Wysadziła mnie w połowie drogi, kazała iść na autobus. I najlepsze jest to, że wys- wysadziła mnie centralnie, jak autobus podjeżdżał. Ja na niego biegłam i wiecie co, odjechał mi centralnie, jak e, podbiegłam pod ten autobus. Musiałam czekać na kolejne pięć minut i potem stałam w korku, przez to spóźniłam się. E, I to była historia życia mojego. No, przyszło nasze przepięknie wyglądające sushi. Ja już się nie mogę doczekać, aż będziemy to jeść. I mamy naszą herbatkę. To jest jaka? Mango i, mango i papaja, a tutaj nasze rosnące, <laughs> rosnące chusteczki.
Mango papaja. Tabletki.
I to, wiecie, że to było jak tabletka? Pani to zalała wodą i z tego wyrosła chusteczka.
No.
Ale nie no, śmiesznie to wyglądało. Szkoda, że tego nie nagrałam. Wyszłyśmy z sushi i idziemy koło naszej świecącej choineczki katowickiej. Idziemy na autobus. Pozdrawiamy z dworca autobusowego w Katowicach, czekając na autobus do domu. Laura Cieluch kupiła bilet w pobliskim automacie Śkup. To się gada Śkup, nie? Śląska karta upoważniająca...
Ubezpieczeń społecznych.
Nie.
Usług publicznych.
Usług publicznych. A ja myślałam, że uprawniająca przejazd. Prawie, prawie.
Ja myślałam, że ubezpieczeń społecznych.
To źle, Ania, myślałaś. Laura, outfit of the day.
Co miałam napisać?
Skąd masz to futerko?
Z niedźwiedzia. No.
Skąd masz futerko?
A czekaj, ktoś do mnie dzwoni. No pisz. Słucham.
iPhone siedem.
No nie, no po prostu chwilę do mnie dzwoni numeru i numery i ja nie wiem, kto dzwoni i później odbieram i nikt się nic nie
A, a, a czy jest ten telefon? Przyznać się, kto, przyznać się, kto to robi. Skąd masz futerko, Laura? Ja mam z Shein, a ty?
Z New Looka.
Tak jak mówiłam, mam zaległości w kalendarzu. Dzisiaj mamy czternasty, czyli do siódemki powinnam mieć wybrane. Dobra, więc ostatni, jaki mam, to była czwóreczka, jak ja otwierałam. Czas na piątkę. O, moja ulubiona maskara. They Are Real Mascara z Benefitu, miniaturka. Kiedyś taka była w Big Glossy i to była, pamiętam, moja pierwsza rzecz z Benefitu. Mega się wtedy jarałam, że mam coś z Benefitu. Normalnie ta maskara kosztuje coś około stu złotych. Nigdy nie kupiłabym tej pełnowymiarowej, bo maskary szybko się wysuszają. One po pół roku już nie są do używania. Także taka mniejsza jest moim zdaniem lepsza, bo jesteście w stanie ją przynajmniej zużyć w tym czasie. Dobra, to była piąteczka. Czas na... Czas na szóstkę.
Kolejna miniaturka, tak jak ten fajny rozświetlacz Loli Tint. Tak chyba się to czyta. To jest z tego co widzę róż, ale taki w płynie, który możecie użyć i do ust, i do policzków. Zaraz sobie odpakuję i zobaczę. Tutaj mamy siódemeczkę. O, tego też nigdy nie miałam. To szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co to jest. Zaraz przeczytam, tylko teraz trzymam aparat i nic nie widzę. Ale super. Także dzisiaj te trzy produkty, nowości moje, jeśli chodzi o Benefit. Zobaczymy w kolejnych dniach, co się pojawi w kalendarzu. Tutaj jeszcze, korzystając z okazji, wspomnę o tym, co mówiłam na Snapie, bo wszyscy pytacie, czemu jadę za granicę na koncert Justina, a nie jadę do Polski. W skrócie, bo pewnie nie każdego to interesuje. Słuchajcie, nie powiedziałam, że nie jadę do Polski, po prostu tyle lat czekałam na tą kolejną trasę. Marzyłam o tym, żeby Justin znów wrócił do Europy, żeby znów zaczął koncertować i przez kilka lat zbierałam sobie takie pieniądze, które wiedziałam, że przeznaczę tylko na koncerty. I nie wykluczam Polski. Najprawdopodobniej na tym koncercie w Polsce się pojawię, tylko po prostu jeszcze nie zajęłam się tym, żeby kupić sobie bilety. W tej chwili bardziej zależało mi, żeby kupić sobie na kraje inne. I dlatego właśnie jadę do Wiednia czy do Barcelony, bo po prostu bardzo chcę zobaczyć ten koncert i więcej niż jeden raz. Wiem, że osoby, które nie mają idola lub tak nie jarają się koncertami, tego nie zrozumieją, jak można jechać na kilka koncertów tej samej trasy. No słuchajcie, można, jeśli jesteście czyimś wielkim fanem, jeśli to jest wasz idol, to naprawdę marzycie o tym, by zobaczyć go jak najczęściej. Jeśli zawsze, jeśli ktoś będzie miał taką możliwość, ja akurat się cieszę, że tak się poszczęściło, że mam taką możliwość, żeby na te kilka koncertów pojechać, to zawsze z tego skorzystacie. Ten temat koncertu, powiem wam, że to jest najgłośniejsza sprawa w ostatnim czasie. Strasznie macie o to niektórzy problemy. Zamiast wszyscy cieszyć się z tego, że nasz idol przyjeżdża do naszego kraju, czy że w ogóle będzie miał trasę, że mamy szansę spełnić swoje marzenia, to my zajmujemy się, my mówię tu ogólnie teraz, ale chodzi mi o to, że niektórzy zajmują się nie swoim życiem, a ży- życiem czyimś, żeby tylko, nie wiem, nie wiem właściwie po co, ale nie rozumiem tego, naprawdę nigdy chyba tego nie zrozumiem. Ja nigdy nikomu tak aż do życia nie zaglądałam, więc no chyba dlatego nigdy nie zrozumiem tego, jak inni mogą zaglądać mi i mieć pretensje o to, że jadę tam, czy gdzieś nie jadę, czy coś robię lub czegoś nie robię. No ale tak będzie zawsze niestety. Ja zdaję sobie z tego sprawę. Nie, tutaj nie narzekam, tylko wręcz chciałam tak po prostu wyjaśnić całą sytuację. Co do koncertu w Polsce, jeśli będę miała jakieś szczegóły, jaki bilet mam, to wam na pewno powiem, bo wszyscy o to pytacie, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent w Polsce na koncercie będę, także widzimy się tam ze wszystkimi, którzy mnie o to pytają. Na zakończenie dzisiejszego dnia wybierzemy zaległych zwycięzców oraz dzisiejszego, czyli będą w sumie trzy losowania, dwunasty, trzynasty i czternasty. Ja już sobie wszystko powyciągałam, żeby było mi wygodniej. Mamy nagrodę za dwunastego, trzynastego i czternastego.
Zaczynamy od zestawu I O S-ów. Jest to kremik i jajeczko fioletowe. A zwycięzcą tego zestawu jest Edyta Krok z miejscowości Grybów. Kolejna nagroda to zestaw Big Glossy. Jest to Big Glossy, zaraz Wam może zdradzę, który tutaj został tak przepięknie zapakowany pierwszy raz w ręczniczek. Naprawdę pudełko jest przecudowne. Także już zobaczymy, do kogo trafi. Trafia do Magdaleny Stroki. I trzecia nagroda to ten świetny różowiutki kubek. Bardzo mi się podoba. I trafia do Sary Nosal z miejscowości Zembrzyce. Także w tym miejscu się z Wami żegnam. Te trzy nagrody były dzisiaj do wygrania. Gratuluję wygranym i widzimy się już jutro. Pa, pa!